Wstawaj, leniwa bulwo, mamy dziewięciolecie do świętowania.
Czuję się... Czuję się, jakbym kilka ostatnich tygodni spędził pod stertą gruzów. Eee, fuck. A, dobra, już wstaję.
Ale YouTube nie znosił widoku Lipka i niszczył wszystko, co ten stworzył. Ujrzeli wtedy widzowie, że w ten sposób nic nie można osiągnąć na kanale. Ani fejmu, ani wyświetleń. Stanęli więc między nimi i próbowali pojednać między sobą. Jednakże bez skutku. Ale tam, gdzie stanęli widzowie, ani YouTube, ani Lipek nie mieli żadnej władzy. W miejscu tym wyświetlenia i subskrypcje rosły liniowo. Tak oto minął kolejny rok twórczości. A z tego roku pojawił się nowy mikrofon. Po nim powstały wszystkie nowe serie, styl miniatur, a na samym końcu lepsza jakość. Widzowie cieszyli się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swoimi lajkami darzyli jednakowo wszystkie gry. Ale gniew YouTube'a był tak wielki, że przemówił do swoich pracowników, by nie przywracać Lipkowi monetyzacji. A gdy to się stało, pracownicy stali się jego sługami. YouTube tchnął w nich część swojej administracyjnej mocy, aby mogli ukryć kanał Lipka. Ale Lipek podpatrzył czyn YouTube'a i przemierzył launchery, by znaleźć nową premierę gry. A gdy już ją kupił, ta stała się jego serią. Lipek tchnął w nią część swojego czasu, by naprawić szkody wyrządzone przez platformę. Wtedy YouTube zwrócił się do innych serwisów, lecz widzowie zesłali potężną falę wyświetleń, która wyniosła Lipka ponad dno. Ale wraz z czasem fala opadła, więc Lipek wielce się zasmucił. I rzekł wreszcie: nigdy więcej nie trafi reklama wasza na mój kanał, bo on jest mój i taki pozostanie na wieki. Ale Lipek i YouTube nie zaprzestali wojny na innych kanałach i płonęła w nich nienawiść. A YouTube pokonał Lipka, który wrócił płakać do swojego kąta.
I zobaczyli widzowie, że prysła równowaga między wyświetleniami a subskrypcjami. I zaklęli YouTube'a, aby ten odebrał Lipkowi wszystko. A YouTube w swej zawziętości tak uczynił. Ale widzowie obawiali się, że któregoś dnia spotka to inne kanały. Dlatego uprosili Lipka, by ten wciąż tworzył, aby pewnego dnia powrócić na powierzchnię. A Lipek w swej naiwności tak uczynił.
Napiszą mi na grobie datę, imię i nazwisko. Ej, datę, imię i nazwisko. Chcę, by wtedy czytający mogły mówić o mnie wszystko. Ej, mogły mówić o mnie wszystko.